Hej, hej, witam wszystkich Was w środę. Słoneczko za oknem, pogoda piękna, energii dużo, można, <laughs> można zacząć działać, prawda? Cieszę się bardzo, że w końcu te, ten chłód za nami i już widzę tylko słońce, wszędzie w prognozach słońce, więc chyba będzie już w końcu fajna pogoda. Dobra, to co? Bez zbędnego gadania zabieramy się do roboty. <laughs> Na pierwszy rzut idzie wyścig po kasę. Dobra, biorę kostki i zaczynamy. Dobra, szósty tydzień, ale leci. Dopiero zaczęłyśmy. Dobra, e, kto tu dzisiaj dostanie? Może w końcu ja. <laughs> Cztery i jeden. No niestety. E, cztery, czyli Lenela i jeden, czyli zgubka. Piątal idzie tutaj. E, powiem Wam tak, zastanawiało mnie takie coś. Co będzie w momencie, kiedy na przykład ja już skończę wszystkie czwórki, a wypadnie mi czwórka? Odkładać kasę czy nie odkładać? Zapom- zapytałam o to e, Mireczkę i Mirka mówi, no raczej nie, chyba że chcesz. Więc jak mi wypadnie, to mimo że nie zakreślę, to na pewno będę y, odkładać. O, tak. Bo tak się zastanawiałam, jak to będzie. I u mnie tak, Lenela z Iwonką na prowadzenie się wysunęły. Ja jestem daleko w tyle, <laughs> więc no zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. I słuchajcie, wyczyściłam sobie ostatnio kopertki, musiałam pozaginać te wyzwanka i wiecie co, tak sobie wymyśliłam, że ja teraz będę troszeczkę z nimi przyspieszać, bo chciałabym, e, chciałabym e, dołączyć do mini wyzwanek, bo one mi się tak podobają. Mam dużo wydrukowanych mini wyzwanek, więc tak, ale żeby nie było, to tak, tu skończę i będę, i będę sobie dołączać. Może już w maju się uda, no zobaczymy. Dobra, kostkę dwunastościenną tu biorę i rzucamy. Panna osiem, rzucę po dwa razy. osiem, osiem i dwanaście, super. osiem i dwanaście, czyli dwadzieścia złotych. No, nie myślałam, że aż tak to pójdzie. <laughs> Dobra. Następne. Jak tak, to mi wypadają jakieś śmieszne jedynki, a jak tak, to proszę. To takie grube pieniążki. Dobra, następne. Dwa i trzy. Dwa i trzy. A to może jeszcze. I dwanaście. <laughs> Dobra. Yy, to będzie siedemnaście. A to może jeszcze raz. O, dobra, to tego nie było. siedemnaście. <laughs> Dzisiejsze i tak dzisiejsze, e, dzisiejsze losowanko jest, dzisiejsze e, wyzwanka e, są sponsorowane przez e, P Z U, <laughs> bo właściwie dostałam wypłatę e, z ubezpieczenia za pobyt w szpitalu, więc dzisiejsze mamy, dzisiejsze gry mamy sponsorowane. <laughs> Dobra. Następne. E, ok. pięć i dziesięć. pięć i dziesięć. A może tu się uda jeszcze jakieś mniejsze? I pięć. No i super, dwadzieścia złotych. Ok. Wiecie, bo już teraz to jak już wiem, że te wyzwanka będą, to już mnie tak korci trochę, nie? Dobra. I tu mamy ostatnie. I co my tu będziemy mieć? pięć i dwa. pięć i dwa. Jeszcze raz. I trzy. A to dobra, to tu jeszcze raz. pięć i dwa i trzy i jeden. No, ja zawsze mówię, że mój mąż jest chyba bardzo bogaty, bo on zawsze dostaje małe kwoty. jedenaście. <laughs> Dobra, jedenaście. Ok. A może ja zrobię, że podokańczam wszędzie rządki i będę rzucać sobie szóstką następnym razem? Co wy na to myślicie? Mogę? A zresztą chyba mogę wszystko, nie? Dobra, to jeszcze raz. Tak, żeby wszędzie były... O, tu dwa. Ok. To będzie fajnie rządek zrobiony. A później sobie na przykład, no, tu pięć. No i spoko. pięć. I tu, aha, tutaj będę musiała mieć dwa rzuty. No dobra, może będą jakieś takie spoko. trzy i dziewięć, ok. trzy i dziewięć, czyli dwanaście. dziesięć, dwanaście. Ok, czyli zostanie nam, dobra. Czyli zostanie nam tylko trochę i będzie. I będę sobie mogła robić mini wyzwanka. Dobra, a teraz co? A teraz boksik. Słuchajcie, ja wiem. Ja po prostu rzucam yy, i tyle. Już nie mówię ile razy, po prostu sobie rzucam, nie? Rzucam sobie nieważne ile razy yy, i tyle. Bo bez sensu w ogóle to liczenie, nie?
Eee, dobra, kalkulator. Znaczy będę sobie liczyła dziesięć, a ile wyjdzie, to już tam pal licho, nie? Bo to, bo to daremna gadka, powiem Wam, daremna gadka. Dobra, tutaj. Z racji tego, że mamy sponsorowany dzisiaj, yy, yy, to jadę dalej z największymi. Czyli mamy tak, dziewiętnaście plus. Drugi rzut, dwanaście, to będzie grudzień. I tu mamy tak, też dziewiętnaście największe. Dobra, plus dziewiętnaście, plus trzeci. Już do trzech chyba jeszcze umiem liczyć, nie? <laughs> Trzeci. Dobra, i tutaj mamy co? Tu jest trzynaście, trzynaście, tu jest czternaście. Mm, ok, czyli to czternaście będzie największe. Dobra, plus czternaście. To był trzeci, czwarty. czternaście. Ok, krzyżówka. Ha, ja jestem bardzo mądra w krzyżówkę, wiecie? Bo ja mam tutaj swój... Tylko że ja tak dawno nie miałam krzyżówki, że ja teraz nie wiem. No ale dobra. E, w dół. Czekajcie, to jest poziom, czyli to jest pion. Dobra. E, I teraz mamy tutaj... Nie wiem, co to jest. Kurde, ja to tak mam, to jest chyba dwa. W nim e, balony unoszą domek. Hm. Czekajcie, to jednak nie to. Żona Shreka, Fiona. O, hm. F, I, O, N, A. Ok. I tu mamy co? I to mamy za y, piątkę. Ok. Dobra. Czyli plus pięć. I to był czwarty raz, prawda? No, czwarty. Teraz piąty. jedenaście. Dobra, jedenaście. Czy wy to widzicie? Bo ja znowu tak, o, pewnie na dół daję. Ok. jedenaście. Ok, listki. Aha, tu są wszystkie takie małe kwoty. No dobra, to jadę tutaj, tutaj jadę po kolei, nie? Czyli będzie dwa. Plus dwa. I to był, czekajcie, był to, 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 czyli to był czwarty rzut. Dobra, nie. dziewiętnaście, dziewiętnaście i czternaście i krzyżówka i ten, piąty. Dobra, czyli teraz szósty. Szósty, dwadzieścia cztery. Było dwadzieścia cztery, o, dwadzieścia cztery, szósty, dwadzieścia cztery. Ok. I tu, dobra, to jedziemy z różdżką za dwadzieścia plus dwadzieścia, czyli szósty, dobra, siódmy.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, siódmy. Aha, dobra, tu sobie idziemy po piąteczkach, bo tu robimy kroczki najpierw. Siódmy. Teraz ósmy. Dyszka. Ok, czyli dynia. A dynia jest za dyszkę, ok. O, tu mamy dopiero pierwszą dynkę. O. Dobra, plus dyszka. I to był siódmy. Dobra, ósmy. czternaście. Znowu krzyżówka. No dobra. Kurczę, ja tak nie pamiętam teraz, co dziewczyny miały, żeby nie było, wiecie, że ja czegoś nie wiem. E, dobra. To... A pięć w dół. Mieszkał w Pacanowie. Koziołek, Matołek, ha, to wiem. To chyba zgubka miała. <laughs> K, O, Z, I, O, Ł, E, K, Matołek. Ok, czyli plus piętnaście. I to był rzut, kuźwa, nie wiem, teraz ósmy chyba, nie? Ósmy? Ósmy. Teraz dziewiąty. Dobra, siedemnaście. O, tutaj mamy piąteczkę, bo idziemy najpierw po tym, czyli plus pięć, plus ósmy, dziewiąty, dwadzieścia osiem. Dobra. Aha, i tak, i ja tu sobie rzucam, odgapiam od Moni, bo bardziej mi się podoba jej sposób. <laughs> Czyli mamy trzy, czyli mamy tak, cztery plus pięć, czyli dziewięć, plus dwa to będzie jedenaście. jedenaście, wiecie co, to ja sobie zrobię to, plus pięć to będzie szesnaście, czyli plus szesnaście. Dobra, i ostatni rzut. Chyba było dobrze teraz, a jak nie było dobrze, to trudno. Dobra, i trzynaście, ok. I tu mamy tą kosteczkę i mamy tak. trzy, ok. I z tego będzie drugie i z tego będzie dwa, czyli dwa złote. dwa złote, czyli plus dwa, plus dwa, czyli mamy sto trzydzieści dwa złote tu dzisiaj. Dobra. To raz, dwa, trzy, cztery, sto, dwadzieścia, trzydzieści dwa złote. Ok, super ekstra fajnie. Dużo pieniążków tu mamy. Dużo już mamy. Ja sobie mówiłam zawsze, że jak już będę miała tysiąc, to sobie włożę do banku. Czekajcie. dwieście, czterysta, sześćset, siedemset, siedemset pięćdziesiąt, osiemset, osiemset dwadzieścia, osiemset czterdzieści, osiemset sześćdziesiąt, osiemset osiemdziesiąt, patrzcie, dziewięćset. Mamy tutaj już dziewięćset dwanaście złotych. Boże, wyobrażacie sobie, prawie jedna dziesiąta już jest nazbierana, ale się cieszę. Tak, jak będzie tutaj tysiąc, to ja już sobie będę to dawać do banku. No a że dzisiejszy, wiecie, dzisiejsze gry sponsorowane, to w ogóle mm, cieszy jeszcze, jeszcze bardziej. Dobra, no to co? E, czekam, aż pokończę już te nasze zodiakowe wyzwanka i e, ruszę do e, mini wyzwanek, bo ja to tak mam, najpierw muszę się naoglądać, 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 e, a jak już się oswoję, już widzę, jak to wygląda, no to wtedy mogę, mogę się <laughs> zacząć bawić i, i, i tyle. Dobrze, no to co? To dziękuję serdecznie za czas, który poświęciliście na to, żeby tutaj ze mną pobyć i się pobawić. E, Życzę Wam pięknego, słonecznego końca tygodnia. E, Do zobaczenia pewnie w sobotę. Buziaki, papa.